W górnym menu mapy znajduje się m.in. narzędzie do wyboru mapy bazowej. Po kliknięciu rozwinie nam się galeria miniatur map. Wybór dowolnej miniatury powoduje zmianę mapy bazowej. Możemy to zrobić w dowolnym momencie pracy z mapą. Aby do mapy dodać własne dane, czyli warstwy operacyjne, należy z górnego menu mapy wybrać narzędzie Dodaj. Możemy tutaj dodawać warstwy ESRI, czyli tzw. Living Atlas, warstwy z internetu czy pliku. My chcemy dodać dane, które przygotowaliśmy sobie wcześniej i mamy je w usłudze ArcGIS Online, więc wybieramy opcję Wyszukaj warstwy tematyczne. Wybieramy moje zasoby, bo to właśnie tam mamy zgromadzone nasze dane. I w moich zasobach wyszukamy warstwę z granicami powiatów, którą następnie dodamy do mapy. W oknie mapy od razu pojawią się dodane granice powiatów. I w taki sam sposób dodamy drugą z naszych warstw, czyli placówki oświatowe. I na mapie będziemy mieli dodane obydwie nasze warstwy. Na razie są one wyświetlane w stylu domyślnym, natomiast widzimy, że w legendzie pojawiły się nazwy dodanych przez nas warstw. Pozostaje nam tylko zapisać zmiany dokonane na mapie, klikając w ikonę dyskietki w górnym menu mapy.